To jest najlepszy przyjaciel żołądka. Nazywa się imbir. W ma najwięcej witamin. Ostry, ale to jest ostrość zdrowia. Bardzo dobrze działa na metabolizm. E, rozrzedza krew przede wszystkim. E, wyrównuje poziom cukru w organizmie. E, obniża cholesterol i przyspiesza termogenezę. Dla tych, co szukają naturalnego spalacza, spalacza tłuszczu, polecam bardzo imbirek. Ja przeważnie robię sobie smoothie, jak mi się nie chce, to jem go w korzeniu. Pamiętajcie, w korzeniach najwięcej siły. Tak samo przecież działa cynamon. W laskach cynamonu obniża cholesterol i też właśnie wyrównuje poziom cukru we krwi. No i oczywiście kurkuma. Kurkuma jest superaśna. E, działa przeciw e, Alzheimerowi. E, oczyszcza organizm przede wszystkim też z toksyn. No, zabarwia na żółto. To jest właśnie to, że można mieć po niej e, żółte zęby szybko. Ale e, no wiadomo, że gdzie to wszystko bardzo szybko zniwelować. To się najważniejsze liczy zdrowie e, i żeby właśnie wzmocnić e, działanie kurkumy, e, zażywa się ją z, z piperyną, czyli z pieprzem czarnym, który e, tysiąckrotnie, a nawet i więcej e, pomaga wchłonąć kurkumę, która zawiera w środku kurkuminę, e, niezwykle zbawienną dla organizmu. Także serdecznie pozdrawiam i życzę smacznego. Cześć.